Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Paveł, ze mną jest BertBert, Yoshella i REN.
Hello!
Hejka.
I pora na skill testy, czyli zobaczymy, kto się popłacze.
No nie.
Jak zawsze pewnie ja.
Ja nie.
Nie, słuchajcie, ogólnie jakby co, to są skill testy stworzone przez SIB.
Ja nie chcę płakać, nie mam czym.
Robiliśmy już jakiś skill test od niego i był w miarę spoko, więc zobaczymy.
Nie pamiętam.
Okej. Jeżeli będziecie mogli pomagać, to nie ma problemu.
Zobaczymy, co wyjdzie.
Może jeśli możecie mi pomagać, to generalnie możecie też mi pomagać, ja będę czekał na start.
A, zapomniałem włączyć broń. <laughs> Żartuję, żartuję. Ogólnie mamy blistę?
To jest
No dobra, spoko.
O, ktoś gra w jasny fiolet.
tylko blista, okej.
Uhu.
Zostaw mój fiolet.
Okej, no to zobaczymy, co to będzie. Ja wziąłem oczywiście różowy, czyli różowa siła rządzi. Różowa siła moc i wiecie, i tak dalej.
Dobra.
Weź ten kask sobie ściągnij.
Łakaka kask.
Dobra, daj tam gotowy. Lecimy.
KKK.
O, tak będę.
Jeżeli chodzi o skill test od Bolta, to już się dawno skończyły w sumie.
No, niestety.
I były mega super fajne i mega ciężkie.
Co?
BertBert pamięta.
No daj spokój, nawet
Ale to nie jest to, co wybraliśmy.
Daj spokój.
Ja też nie. Wybrałem blistę. Czemu tu jest z...
Nie, bo to jest tak, że wybierasz sobie auto, ale tak czy siak dostajesz coś innego.
transformacją.
Okej, dobra, czyli to nie ma znaczenia.
To jest oszukane. No już na starcie?
Dobra.
Ła, Ren!
REN, to nie wyścig, co się ryjesz?
Jak to nie wyjść?
Nie bądź dziką lochą.
To nie ma
Czemu? Co to się stanęło?
być uczciwie.
Ła!
<laughs> Czemu tam zostałaś w ogóle?
Bo ogólnie jest wyrównanie,
Halo?
Bo mnie przepchnął.
przyspieszenie.
A nie, no to miotamy.
Nic, ja nie przepychałem.
Dobra, trzeba trochę przytryhardować.
Przepchnąłeś mnie.
Nic nie przepychałem,
Panowie, panowie,
Wszystko jest
mogłem rurę w
poczekajcie.
widać, wszystko widać na
kiblu przepychać. Kibel mogłem przepychać.
Poczekajcie.
nagraniu, Paweł.
Poczekajcie, panowie.
To u mnie widać, że też ja nic nie ten.
Panowie. Bądźcie dżentelmenami i poczekajcie.
Co się dzieje tam? Halo?
Chyba że nie jesteście.
Na ciebie?
Co?
<laughs> No ja jadę za nimi, ale tak rzuca tym autem, rzuca na
Na razie jest chyba dojazd.
No, na razie jest taki długi dojazd.
boki, że nie wiem. Was też rzuca?
Na boki, no bo świnka, no.
To, dobra.
Jaka świnka? U mnie jest zielona, to może być żaba.
No, świnka, bo na boki.
No, Bert,
No Paweł, no.
U mnie jest fioletowe.
Bert!
Musiałeś to wyrównanie włączyć i mnie dogoniłeś, no.
No, wyrównanie jest włączone, to się... No i patrz, Irena nawet cię
Ała!
Wybacz.
dopchnął.
Wybacz, BertBert.
Znaczy wyrównanie? Jakie wyrównanie?
To, że
No, taka
No, że
przyspiesza ten, który jest drugi.
fala się robi. O, czekaj, ostrożnie.
nie,
Aha.
No i REN poleciał.
że po prostu spowalniana jest prędkościowo pierwsza osoba na pierwszym miejscu.
No serio?
Mhm.
Okej.
To i tak nigdy mi nic nie daje.
Dobra, za chwilę się zaczną schody.
I tak się tak powspinam. Patrz, jak się spinam, BertBert.
Okej, zaczynają schody.
Widzisz to?
To tu?
Widzisz to, BertBert? Dawaj, Yoshi, czekam na ciebie na zakręcie.
To co?
Tutaj?
Co z nami będzie na tym zakręcie?
Wow, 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 uważajcie! Musicie wyhamować.
O, faktycznie.
Dobra, okej. Zobaczmy, co mamy dalej. Dziękuję,
O, sorry.
O, nie zmieściłem się.
BertBert. Dziękuję, idealnie.
Dawaj, Yoshi, zmieść się.
Dobra, a teraz co tutaj mamy?
Przepraszam, co się stało?
Co to jest?
<laughs>
Uhuhu, o, jednak się nie zmieściłaś chyba.
Jest problem.
Paweł się zaklinował chyba.
<laughs>
O stary, patrz na to!
Trochę to tak, no.
To.
Ale oni jak zwykle nie czekają.
Patrz, jak do góry jadę. Ej, pierwszy raz w życiu widzę takie coś na jaką mapkę zrobiono w ten sposób.
Kacie? Czekajcie! Czekajcie!
Faktycznie.
Amigos!
Czadowo.
<laughs> Amigos.
Dokładnie.
Ale polecam jechać pod kątem, bo...
Szukalibyście.
Amigos.
No,
No nie,
Co tam się robi?
trochę pod...
i właśnie dlatego polecam.
Czekaj, a tu co?
<laughs> Amigos, wait. Nie mogę
A mi...
Dobra, dobra.
wyjechać do góry w ogóle, amigos.
Muszę się cofnąć, bo się nie udało.
O, dzięki, amigos. <laughs> Dawaj, amigos BertBert.
Okej. Okej, to jest w ogóle taki skill test terenowy, bym powiedział.
<laughs>
A tu się do góry jedzie?
Tak.
No cały czas się
No, cały czas w górę, cały czas w
Dobrze.
Ale jak?
górę.
Jak wy to robicie?
Trzeba tam wjechać, też się z tym
Trzeba się pod kątem tak
Czekaj, gdzie jesteś,
męczyłem.
wbić mocno.
Yoshella? Podjedź, po prostu powoli podjedź i wjedziesz na górę.
Co to jest? Co to za góra? Co to za Erebor?
Co znaczy podjedź?
Pod kątem spróbuj. Pod kątem spróbujcie podjechać. Okej,
No, se wybrał.
Tam jesteś pod kątem.
coś im tam chyba nie ten.
Nie mam kątomierza.
Boże, co syf.
Okej, dobra.
Wow.
No i teraz będę to robił przez 10 minut pewnie.
Nie, chyba też. Chociaż tobie to wyszło.
A to czekaj, to ty, BertBert, tam utknąłeś?
Tak.
Aha!
No, co chwilę...
I to REN przejechał.
Tak,
Hehe.
No.
REN przejechał.
Cicha, cicha woda.
Okej, ja myślałem, że BertBert, ty przejechałeś ten.
Nie.
Cicha woda tutaj jedzie. Co ty sobie tam...
Boże.
Dobra.
Co ty myślałeś?
Okej, tu jest możliwość wybrania dwóch tras, więc zobaczymy teraz, którędy.
Wow, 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 ale jednak opanowałem ten poślizg i jadę, i jadę.
Mam nadzieję, że to nie jest trollowane.
Mam nadzieję, że cię dogonię.
Nie rozumiem tego momentu.
To jadę w lewo.
Ja nie wiem, jak to zrobiłem, ale po prostu normalnie podjechałem i wjechałem do góry.
No nie, a ja po prostu zwalniam i zaraz wpadam w
Ja też. Ale tam
No.
dziurę, nie?
Okej.
róbcie ze shiftem czy coś. Ja podjechałem od razu.
<laughs> Co ze shiftem?
To nic nie.
Co ty gadasz?
Ale nie, ja podjechałem.
Okej.
A ja tam od razu Znaczy jak wjechać, no nie?
A, tu trzeba pojechać, czekaj.
Ja zastanawiam się, jak to ominąć <laughs> ten etap.
Nie wiem, tyłem spróbuj, nie wiem.
No będzie ciężko.
Dobra, jeżeli nie ty, BertBert, to tylko, no.
Jak ja już tam wjechałem, to już tam byłem normalnie. Już się to się nie
<laughs> Nie ty to kto?
Co to są jakieś petardy?
zatrzymywałem na tym nawet, więc od razu pojechałem.
A tutaj co teraz? W prawo?
Wjechać wjechałam, ale
W dół?
No
Gdzie tu mam niby
Ty panie.
ja nawet
wjechać?
rozpędzenie mi się.
wjechać nie mogę na to.
Panie Pawle, pan poczeka, może co pan na to?
Gorzej jest z rozpędem.
Czekaj, bo ja nie wiem teraz. Ej, bez jaj. A może tutaj? A, dobra, okej. Czyli co, tak? Tu?
O kurczę.
Nie no, kurde bele, no.
Ach.
<laughs>
Okej. O, czekajcie, ja do was...
Za którymś razem to wychodzi.
Czekajcie, może uda mi się dojechać do was.
O, tak, dobra. Ale no znowu rozpęd.
Poczekajcie. O, hop. REN, jakby co, ja tam zjeżdżam na dół teraz do nich. Bo tu można z tego miejsca zjechać.
Dobra.
Jestem ciekaw, czy to faktycznie jest jakiś błąd, czy co.
No nie wiem, no kurde, cały czas mi blokuje koła i zahacza się, no.
Ohoho.
Patrzcie, o. Czekaj, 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 ja zobaczę.
Czy ja mam wrażenie, czy to jest tak zrobione, żeby tak...
Ja może się po prostu rozpędzę z całej pecy.
Nie da się, bo to i tak hamuje.
O.
Dobra, tak to zrobione. Już wiem.
Podjeżdżasz, cofasz i do przodu od razu.
Aha!
No.
A, widzicie, musiałem podjechać. O, to jest. I od razu pojechali wszyscy.
Musiałeś się tam... Dobrze,
Dobra.
Musiał
Proszę, 10 punktów
zaliczyłem ten punkt.
wytłumaczyć.
dla mnie.
Dla Gryffindoru.
<laughs> Musiał wytłumaczyć.
A to o co tu chodzi, no?
Dobra.
Dlaczego to teraz zadziałało, a wcześniej nie działa?
Cykam się, cykam się.
No bo to trzeba było się jakoś inaczej.
Ej, co ty tu robisz? Skąd się tu wziąłeś?
Co?
Teraz ja prowadzę, daj mi prowadzić.
A, dobra, dobra, dobra.
Dobra, patrz. Jedziemy teraz tutaj, robimy takie coś. O, z driftem.
Dobra, doczołgałam się.
Bardzo.
Ja ogólnie tam na dole byłem przez chwilę, żeby...
O nie.
Dobra, dawaj.
A, to trzeba się rozpędzić.
Czekaj, bo się muszę tutaj
Dobrze, że pojechałeś pierwszy.
Niestety.
wyturlać.
Coś ty zrobił.
Wiem, że teraz to jest to, gdy pierwszy jestem i znowu mi
<laughs>
Dobra, wolna do celu.
to nie pasuje, żebym był pierwszy.
Tak.
O.
Pierwszy?
Najgorzej.
Pierwszy.
Proszę nie łap mnie za słówka, tam co skill testu, ja nie.
Dobra, teraz tutaj, tu.
<laughs>
No to co za paruwa, no.
Dobra, cyk. Ej, fajny ten skill test, podoba mi się.
Nie.
Znaczy taki parkour bym powiedział, parkour skill test.
Gdzie teraz?
Chyba tu.
Okej.
Tu na dół? Tam zjechać?
O nie! O.
Czyli nie tak ten?
Dobra, jestem.
Nie, nie tak mocno.
Czekaj.
Wracam. Back to action.
A, tu niżej, dobra.
Okej. Okej.
Okej.
Rozumiem, że tutaj powolutku.
Byłoby jak... Nie! Nie!
Wow.
Dobra.
Co ty tam do wody wjechałeś?
A tutaj co? No, teraz do wody wjechałem. O, stary.
Dobra, powolutku, powolutku.
I patrz na to, musisz po wodzie pojechać.
Dobra.
Okej, chyba zdechłem.
Chyba. <laughs>
Auto mi się utopiło.
Powolutku, powolutku, powolutku.
Tak.
Ej, czat. Czat, czat.
Czat to wiesz co jest.
Giga czat.
Emotka.
Dobra.
Uhu! Dobra.
O, jestem. Right behind you, panie Pawle.
Jestem.
Hop.
Że tak znowu zapożyczę od Berta słówko.
Dobra, chodź tu, chodź, chodź, chodź.
<laughs>
Dobra, jedziemy.
<laughs> Nawet światło świecą już u mnie.
Nie, nie, nie spadaj, nie spadaj.
Nie doleciałam.
Wow!
Ale żeś się pobił z tymi piłkami. O, ja widzę, że tu znaczek.
No, ale w ostatnim momencie widzisz, udało mi się.
Znaczek, który nie chce mnie puścić w tym momencie. Dobra,
No, nie puszcza cię,
Którędy teraz tu?
zielona fala, zielona, zielona fala,
mówię ci stop.
Okej.
zielona fala.
O.
Zielona fala? To macie tam światła, czy co?
Dobra.
Tak.
Hop.
Bardziej czerwone znaki, ale można to jakoś trochę
Chodź, Bedbel.
No czemu to mnie nie
podciągnąć.
Tutaj?
spowolniło, kiedy potrzebuję? No.
O!
No dobra.
Wystające drzewo, ciekawe.
Dobra.
Nie krępuj się, nie krępuj się.
Sprawdźmy, co się stanie.
Śledzę cię.
<laughs> Wracam, uwaga! <laughs>
No co ty? <laughs>
No, wróciłem, patrz, czekaj.
Dobra, ale
Coś tu, coś tu.
O rany. Dobra, jedź pierwszy, jedź tam.
Nie, no.
No, dzięki.
Jedź tam, nie mam żadnego pojęcia jeszcze, jak to mam przejechać, zaraz zobaczymy.
Trzeba się rozpędzić.
Aha, wiem. Musisz w lewo skręcić tam.
Dobra, teraz REN wraca.
<laughs>
Myk.
Okej. I do lewej, i do lewej, nie?
Okej.
Ja specjalnie przyhamowałem.
O, jestem tyłem, ale jestem.
O,
<laughs>
Dobra, spokojnie.
teraz trzeba tu zlecieć.
Nie, miota mnie. Ech, dobra, wróciłem
Aha. A, fajnie.
Okej, ja sobie zrobię tak, bo to się tak nie da.
wyższy bieg. <laughs> Jestem, jestem, jestem.
Boże, no jakby to się udało.
Nie wierzę. Na skill teście jestem koło Pawła, no nie wierzę.
Dobra. Okej. I co?
Teraz gdzie?
Teraz tutaj?
<laughs>
Dobra, jedź za mną. Tutaj chyba, tu w górę chyba trzeba.
Teraz gdzie?
O nie. A tamto w lewo było kuszące w
Ja.
No ale halo!
ogóle. Taka góra do góry.
A!
Góra do góry.
Nie, jakie w lewo? Tam była strzałka, że w prawo.
No wiem, wiem, ale tam jest kuszące taka górka była fajna do podjazd.
Tu nie wiedziałam, jak to
No, no.
No.
zrobić.
Dobra, czekaj.
Bet, jakby to tutaj na dół.
Tu w lewo, tak?
Tak totalnie na dół.
Tak
Okej.
Prawie do wody.
Uhu.
zupełnie na dół.
Dobra.
Tak, tak. Tutaj do wody.
Ja tu mam zielony
Prawie że.
Dobrze, te gaśnice tu są.
kolor, kolor nadziei.
Tylko powoli.
W tym samochodzie gaśnice są po bokach na szczęście.
<laughs>
A gdzie to niby?
O!
One się mogą przydać.
Na pewno zdążysz wyciągnąć.
Może strzelimy, co?
Ej, to jest 46 punkt 66, no nie?
O nie, czekaj.
O, to już prawie koniec.
Bo ja muszę się tu cofnąć.
Więc bliżej jak dalej, ale... Co, w lewo?
Almost at game.
Jakim cudem?
Tylko nie do wody.
No nie do wody.
A, tutaj.
Niestety. <laughs> Też to zobaczyłam.
Nie, do wody tam, tak? Do wody musicie.
Tak, musicie.
Jak do wody, jak utonąłem?
Ale to trzeba
Ale zrespił się obok.
Nie, zrobiłem się dalej.
tam, tak trzeba.
Oj.
Czekaj, teraz co? Tędy?
O, co to za wspinaczka?
Aha, to tak.
Czekaj.
Czekaj, tutaj.
Czekaj.
Okej.
Dobra, widocznie muszę upaść, żeby się podnieść.
To chyba tak nie zadziała. O, czekaj, jest.
Więc teraz też to robię.
Nie no, ale się zaraz wnerwię.
A tu co?
Nie wnerwuj się.
Okej.
Nie twoja działka.
Łap ten punkt, łap ten punkt. Dobra, dziękuję.
Dobra. Ej, bez jaj, naprawdę porąbane to jest. Nie wiem, kto to miał, kto to robił.
Podoba mi się. Podoba mi się. O kurde, co to?
Wiadomo, że SIB,
O!
O matko.
ale nie wiem, naprawdę ma naprawdę niezłe
Dolecisz?
O,
pojęcie
Dobra, okej.
doleciałem, doleciałem.
na temat robienia map i
Ma chłopak wyobraźnię.
My.
tak.
Zdążyłam.
Ma wyobraźnię, ma
Jak zawsze.
A!
wyobraźnię.
Jak zawsze, musiał mnie to zepchnąć.
Ratunku, ratunku. O, dobrze, już żyję.
Okej.
Uratowałem się sam.
Dobra, tutaj taka wąska ścianka.
O, tu jest ta wioska tych golasów.
O!
Słucham?
No.
O, dobrze.
Golasu?
O!
Nie
No, tak, tak.
Jest.
mogę się doczekać.
Znaczy ich tam akurat teraz nie ma, ale ogólnie tam
<laughs> Najgorzej.
Muszę się cofnąć.
zwykle są.
Nosek swędzi.
Znowu odjechałeś.
Nie tędy.
Czekaj, tutaj.
To nie tędy, kurde.
A, to w lewo. W lewo tu trzeba.
Ja patrzę, którędy teraz jechać.
W lewo?
Tu na dół? Ej, chyba tak.
Chyba, że wjadę na jakąś górkę i zobaczę, gdzie jest Yoshelka z Berbertem.
No faktycznie, w lewo. No ale nie.
O.
<laughs>
Yoshella, Berber, gdzie wy macie teraz? Który macie punkt?
No, panie Berbert,
Nie wiem, czekaj.
Cześć.
jak ja
A,
41.
sobie radzę, to już...
dobra.
41?
No.
Okej.
Ja nawet nie widzę, który.
Okay. Pod Z ja już mogę sprawdzić.
O, 57.
Co?
Okej,
8.
Dobra, w prawo.
czekaj.
A wy
Co to za
Tu chyba do góry.
który macie?
zjazd na dół jest? Uhuhu.
Tu do góry, tutaj, tu.
Dobra, hamulce.
Do góry, do góry.
Fajne to jest, podoba mi się.
Hamulce. Hamulce.
Tylko kurczę, teraz tutaj, gdzie tu mam? Tu? O, okej. Od razu reklama kanału
A teraz gdzie?
Nie!
czyjegoś.
W prawo tam było.
Nie!
Twórcy.
W prawo trochę pod górkę.
Dobra, okej.
Dzięki. Ale
Gdzie coś pod górkę?
Dobra.
tutaj się chciało prędkość zrobić, ale jednak...
I cały czas pod górkę się jedzie. O, i tu się pamięta.
Ale... Mięta?
Okej.
Oci?
O, dobra.
Ale to nie zdąży dojechać.
Nie, spokojnie, są 4 osoby, więc jeżeli dopiero połowa, jak połowa wjedzie, to dopiero wtedy
Możesz. Czekam na was.
A tu co się dzieje?
jest, że tak powiem, odliczanie czasu w dół.
Okej. Niech wam będzie, tym bardziej.
Jak tu jechać?
Uhu.
Także w międzyczasie będę zerkał, mógł podpowiadać, gdzie coś jakby tam się ktoś utknął.
Mhm.
No nie, i tam jest meta na dole.
No nie, no.
Okej.
Jak ja się zaraz wnerwię po prostu.
BertBert, tak. <laughs> Widziałem to.
Tędy?
Nawet nie mogę wysiąść.
<laughs> BertBert.
Nie, no błagam, błagam.
<laughs>
Dobra, wszystko wiem. Dobra, gdzie jest Yoshelka i pan BertBert?
Na spokojnie, na spokojnie, nie skręcaj za dużo.
Panie BertBert, pani Yoshelko?
I tu o, właśnie.
Czekaj, bo ja się utkłam.
Co?
<laughs> Utkłam.
Okej. Dobra, śledzę was, ale was nie widzę.
Tak, gdzie? No kurde, czemu to tak skacze?
O, jest! Ktoś tam skoczył.
Ja pierdzielę, no.
I ktoś tam spadł jeszcze.
To najgorsze auto na świecie po prostu do tego.
<laughs>
<laughs>
Chyba przerwałeś nagrywanie, panie BertBert. <laughs>
No skacze to kurde, no, odbija się na tych skałach, no.
<laughs>
Dobra.
Spokojnie.
Litości.
Bliżej, masz bliżej jak dalej.
Uważaj na tą kulę. Uważaj na tą kulę
Cieszę się.
Dzisiaj...
tam. Zdecydowanie.
O nie.
O tak.
No właśnie nie.
O, ktoś tu podjeżdża.
Wystarczająco się już zdenerwowałem na tamtym etapie tym pierwszym.
Kto to podjeżdża? Kto jest na strzałkach? Czy to Yoshella?
No ja tutaj tak, okej.
Nie, to BertBert.
Nie!
Nie tak. Zatrzymaj się w razie czego tam.
BertBert na strzałkach.
Paruwo.
O, BertBert, nie trafiłeś w most trochę.
Kuźwa, no! Nie no, ja myślę, że mam pecha, no.
<laughs> Trochę nie trafi. No zdarza się, no cóż.
Odrobinę. Teraz masz szansę. Udało mu się. Woohoo!
To jest finish? Tu czy nie?
Okej.
O.
Nie, jeszcze kawałek jest. Ja tu czekam przed finiszem u góry.
Tylko poczekajcie tam na Yoshelkę, żeby dojechała.
No właśnie, ja chcę dojechać.
Dobra, spokojnie, spokojnie, no.
A!
No czekam, czekam.
Jeszcze daleko mam.
Nie krępuj się, Yoshi.
<laughs> Yoshella.
Nie krępuj się.
O co chodzi?
A gdzie ona?
Na spokojnie.
Boże, jakie to długie jest, masakra.
A, ona tam podjeżdża. I Yoshelka jest too speed, too speed.
Boże, no przestań się turlikać, no.
O, dobrze, jedzie, jedzie.
Speed to Furious.
Furious to speed, yes, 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 yes.
I co, tu znowu w górę?
No śmiało, jedziesz tam na dół.
Ja wolę nie ryzykować, jak nie trzeba.
O, śmiało, ryzykuj. Trzeba, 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 trzeba.
Śmiało. Śmiało w górę.
Nie krępuj się. Niewiasto, zrób to.
<laughs> Tak, tak.
<laughs> O, dobrze, jest na tym moście.
Okej, o.
Jak trafisz na ten most, BertBert nie trafił za pierwszym razem, więc zobaczymy, czy ty trafisz.
O.
O, Yoshelka trafiła na most i BertBert dojeżdża już do mnie.
Jaki most? Jaki most?
Jezu, w końcu.
Witam bardzo serdecznie, witam bardzo serdecznie.
W końcu się udało.
Tutaj kolejka do kończenia. <laughs> Aż kusi narzucić presję
<laughs>
Dobra.
czasu dla Yoshelki, żeby była trochę niegrzeczna.
Nie, proszę, nie rób mi tego.
<laughs>
Nie, ale bardzo przyjemne jest to
Ej,
Zróbmy Megazorda.
być bardzo przyjemny skill test.
Zróbmy Megazorda.
nasze opony weszły w siebie.
Skill test na parkura.
Zrobimy Megazorda? Umiesz teraz jakoś tam coś tam jeszcze umiesz jakieś fiku-miku wtedy tam, żeby się połączyć jakoś i żeby te opony stały się nogami i rękami?
<laughs> Megazord? Co? A!
No, te opony stały się jednością.
Musimy czekać na Yoshelkę chyba. Yoshelka jest też częścią Megazorda.
Poczekajcie.
Dobra.
Ja tutaj próbuję inne kombinacje.
Ciekawe, czy ci opony się wybuchną. Dawaj.
Wybuchną na pewno.
Tobie? Nie, Berberdowi.
Dobra.
Dawaj, musimy patrzeć, czy ona tam jedzie w ogóle. Patrz, tam jedzie.
Dobra, jedzie, jedzie, dobrze.
Jadę.
Tam jedzie.
Mniej więcej po środku sobie jedź.
Znaczy mniej więcej po środku.
No bo to jest węższe.
Chyba wziąłem i spadłem.
Tak, zaliczę ten punkt.
O, dobra, tu mnie zrespiło.
O.
Siema. Siłę.
O, cześć!
<laughs>
Dzień dobry.
O, dzień dobry, w końcu.
Nie!
No.
Dobra, nie chcę.
Dobra, jedźcie tam, do mięty.
Jadę. Do mety,
Jak jest mięta?
Do mięta.
ouu.
Nie trafię?
Uhu.
Pewnie.
No przeskoczyłem miętę chyba, a nie, dobra.
Ja trafiłem. Nie, nie przeskoczyłeś.
Trafiliście? Dobra.
Kończę
Okej.
No cóż.
drugi, czasami lepiej skończyć drugim. Uhu.
Słuchajcie, ja proponuję, że robimy od tego samego twórcy jeszcze jeden skill test
Fajne, tylko...
Dobrze.
parkour skill test.
Fajne
Jest jak.
Dobrze.
Dobra, moi drodzy, kolejna mapka od SIB.
SIB, man.
Oznaczona jako 68 numerek, czy wcześniej był 67.
Okej.
I to jest...
I też jest taki napęd, też jest
Okej.
A jest krótszy.
4x4, tylko będzie teraz Sultan.
Jest krótszy.
A zrobiliśmy te 66?
No właśnie nie. <laughs>
<laughs>
A zrobiliśmy
Ale jest krótszy.
Ale nie wiem, czy to jest,
numer 1?
A 6-5?
ale nie wiem, czy to jest oznaczenie jego odcinka, czy nie wiem.
A zrobiliśmy numer 1?
Ja też nie wiem. Tak.
No właśnie też nie wiem.
Nie, raczej po prostu.
Co?
O, bo to BMX-y.
O nie.
Nie, to Sułtany będziemy jeździć.
Szkoda, bo już sobie
To czemu BMX-a wybieram?
No to tak jak w poprzednim.
ja sobie wybrałem innego. <laughs>
Tak wcześniej była Blista, wyszło co innego.
No dobra, no to gotowa do gry.
No, dobra. Tam 7 sekund zostało. Dajcie gotowy.
Szybciutko.
No dobra.
Bo wam wybierze coś innego.
Kasa na zakłady.
No co tam wybierze? Wybrałem ten rower taki kobiecy.
No.
<laughs>
<laughs>
Dobra,
Chciałem nim jechać.
O,
patrzcie, jaki piękny rower mamy.
Mamy rowerki.
Mamy piękne rowery teraz, którym
A
Mi to pasuje.
będziemy musieli przejechać.
ja mam biały w ogóle, to czuję się jak ten w
Karin.
Okej, już na starcie
taksi.
Twin Turbo 3,5.
widzę, że jest ściana płaczu.
Dobra. Nie dacie rady, nie dacie rady. A już jestem jak ten biały jak w taksi, patrzcie.
Nie.
O nie, i zepsułem.
Dawaj, chłopie!
Co? Jakim cudem?
Aha.
A, udało się.
Jak wy przez to się przedostaliśmy, <laughs> jak u mnie była zamknięta ta ściana.
No, ja nie wiem też, no, na słowo, na kredyt chyba jakiś. Co tak?
Honoru.
Boże.
Czemu was miota w ogóle?
<laughs> Nie.
Dobra, walka o pierwsze.
No trochę mnie miota.
Walka pier.
Biała taksówka.
Walka o drugie. Co?
Biała taksówka.
Ej, czekaj, bo to jest bez jaj, tu jedziemy tym Sułtanem, a tutaj jest jazda terenowa, nie?
Biała taksówka. Biała
No, Bert, Bert.
Wow! No nie ryj się, Ren, weź mi bagażnik rozwalisz.
taksówka za tobą jest. A co, ja jestem kretem?
A tam Lestera trzymam.
No to go wypuść.
Molesterem.
To dlatego się tak dobrze trzymasz tej powierzchni.
Czekaj, bo ja w krzakach utknąłem. O.
Powierzchni chyba nawierzchni.
Masz grubaska w bagażniku.
Lester dociąża.
Czekaj, czekaj, o.
Tak, tak.
Tak, dociąża mi tył, no, zdecydowanie.
Ej, jednocześnie biała taksówka nie była dobrym wyborem.
Okej.
Dobra, let's go.
La Marsylia.
Dobra, czekaj, tu. No, Joszelka, gdzie się ryje?
Gdzie jest kolejny punkt?
Nie ryj!
Szukam punktu, nie, no weź ty się uspokój, bo ci kopa sprzedam zaraz.
<laughs>
Może się ta kamera zmienić? Dziękuję. A po ile sprzedajesz kopy w ogóle, że to takie cenne?
O, o, o.
No właśnie, nie wiem, muszę się <laughs> zastanowić.
A to...
No ty Paweł, ja już kurde widziałem.
Dobrze.
Przepraszam, nie wyhamowałem.
Ta.
Naprawdę.
Uhuhu. Grozi tutaj.
O.
To jest za mną.
Jedź, śmiało, śmiało, jedź, jedź, jedź.
Jadę śmiało. O, dobra, nie, nie.
Czekaj.
<laughs> Już mam brak tej śmiałości.
Dobra, dobra, teraz tutaj tak, dobra, tutaj, proszę, proszę, tutaj.
Dobra, jednak śmiałość wróciła. Co to za piłka? I Robert Lewandowski.
Gdzie mnie zrzuciło? Chyba zleciałeś.
Wow!
A ja miałem szybkie palce, więc zatrzymały się.
Mhm.
A nie, no i zrzucił.
Wiesz co? No co ty robisz?
No i mnie zrzucił.
<laughs> Serio?
Ja cię kręcę normalnie.
Musiałem cofnąć trochę swój wybór, no.
Dotknął mnie.
Przepraszam.
Zrzucił.
Jeszcze najgorzej, że jeszcze Paveł widział to wszystko.
Nic takiego nie... To za łobuzy normalnie.
Nie mówię o tobie, Paveł. A.
O, przepraszam, bo ja wyprzedzam teraz.
Chyba próbujesz mnie zepchać, ale odwdzięczę się.
<laughs>
I co? Ja mam tu teraz wrócić?
O, żeż ty. O, stary!
Dobra.
Zepchnąłeś mnie!
Co się tam przepychasz?
Jak mogłeś mi to zrobić?
No tak.
No co za prosiak?
Jakby powiedział Boguś Linda, życie.
<laughs>
Zdarza się i tak.
A kopa ci sprzedać?
Life is
A! A masz lepsze niż te od
No.
na, na, na.
Joszelki?
Czekaj, ja tu muszę...
<laughs>
Nie, no bez... Naprawdę rzuci mnie tam w locie.
Moje kopniaki są bezcenne.
Tak. Tak. Mhm.
No i co
Life is
Tak.
jeszcze mogę powiedzieć?
life. Na, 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 na.
No tam powinien być checkpoint. Nie, no tak się bawić nie będziemy.
Dobra.
<laughs> Mam pana Pawła.
I to dopiero 16 punktów, nie?
O, stary, to jest dziura!
Była. Chyba.
To nie wpadnij w nią.
Nie zwróciłem uwagi, a tam dziura, nie? Dobra.
Biała taksówka. La Marsylia. Gdzie jest BertBert? BertBert, czy ty tam się nie za dobrze bawisz, że jeszcze zrzucasz jakieś piłki?
Halo? Gdzie wy jesteście? Halo?
No to tyłkiem muszę jechać.
Nie, bo ja muszę odreagować to, że kurde spędziłem pół tamtego na jednym.
Pół dnia?
No tak, w jednym miejscu. A tak często się zdarza, że na skill testach czy parkurach właśnie często się utyka w jednym miejscu i nie da się przejechać.
No. <gasps> A!
Powiem tak, ja jadę tyłem obecnie.
La Marsylia. <laughs> To nie tam, panie Pawle.
Nie, nie, nie!
Tędy, tędy. <laughs>
BertBert, co ty zrobiłeś?
O, no i tak.
Spadł.
<laughs>
Nie za dobrze ci iść tutaj w skakaniu?
O.
Coś?
Czekaj, teraz co, tutaj? REN, gdzie ty jedziesz?
Cham i... Ty chamie. Ty chamie.
Czekam.
<laughs> REN, gdzie ty
Tam i paruwa.
No.
pojechałeś?
Idź za bramę.
Nie wygłupiaj się, ej.
Żeby powiedzieć ładnie, to idź za bramę. <laughs>
Że tędy teraz? Ej, normalnie porąbane, nie?
Ej, ta trasa się powtarza, tędy już było.
To... Co ty mówisz?
Poczekalibyście, a nie, znowu jadę sama.
No ja czekam, ale
O. No ja też czekam, tylko mam cały czas, tylko jadę.
w swoim tempie.
Tylko
Czekam, ale jadę. Nie, no tej trasy nie było. Co ty, nie wiem, gdzie ty w którym momencie mówisz, że ta trasa była.
<clears throat>
na 28 punkcie, tak mniej więcej.
BertBert ma zwidy.
Gdzie to niby mam jechać?
Okej.
Chyba.
Dobra, zobaczymy.
Tutaj masz, tutaj, tutaj.
Gdzie?
Tutaj.
Ja nie widzę gdzie.
Tu na dół? O, faktycznie.
<laughs> Otworzyłaś oczy.
Idealnie na kamień, świetnie. Dobra.
Totalnie nie wiem, gdzie mam jechać.
Tu?
Przed siebie.
Chwila. A, chyba że ja mam tam
Pomogłem ci.
Dzięki, 50 RP dostałem nawet.
wrócić.
A, widzisz?
Więc zarobione.
Jezu, jaka wieża Eiffla normalnie tu jest.
Okej.
Tędy? Czekaj, a tu, nie, czekaj!
Teraz ty.
W złą stronę.
<laughs> Ja nie wiem, czemu się tak stukasz w ogóle.
Ja źle pojechałem, ja tam zjechałem, a tu trzeba wjechać.
Zobacz.
Okej.
Proszę bardzo.
Zobacz, tu i tędy dopiero.
A dziękuję, dziękuję. To też tędy skorzystam.
Jakie oszukane.
I teraz co?
O.
Tutaj do góry?
I co, ja mam teraz zjechać tam z powrotem?
Co to za rakiety są pokazane w ogóle?
No chyba kogoś pogrzało, co?
Rakiety przydałyby się.
No nie wiem, stary, bo tam
Leciałbym
O Jezu.
jakiś ten...
prosto do mety.
A tu co, w dół mam wjechać? A faktycznie, dobra, wjeżdżam do rury.
Aha!
Wjazd do rury.
Powiedz jak wrażenia.
Poczekalibyście.
Au.
O.
Dobrze, że się tam bawicie w trójkę.
Znaczy, w rurze?
No nie, BertBert jest całkiem z przodu.
No nie wiem. Tak, BertBert uciekł.
Ale utknąłem tu teraz.
Ale dalej w trójkę.
Nie.
O, to ja dojadę i pokażę BertBert, jak za pierwszym razem to zrobię.
No kurde!
O.
Nie ma.
Zdecydowanie pewnie tak będzie. A zwykle jak ja utykam, to ktoś inny przejeżdża to za pierwszym razem.
Nie. No Boże! Jakie to auto jest zrywne. I znowu umieram, fajnie.
No.
Tururu.
<laughs> Fajnie? No nie wiem.
Jeśli ci się to podoba.
A gdzie trzeba?
Nie powiem ci.
<laughs>
<laughs> Co mi nie powiesz?
Tylko tu trzeba...
Nic sobie nie mówicie?
No
A tam trzeba się
Macie jakiś konflikt?
kurde, bele, no.
wbić jakoś. A to ja wykorzystam tutaj tą rampę, o.
Macie konflikt? <laughs> Tak, wiem.
Dobra.
Nie zrobisz tego za pierwszym razem, Paweł, nie
<laughs>
Dobra, byłem blisko.
ma.
Byłem naprawdę blisko.
Teraz gdzie?
Co wy tam? A co się dzieje?
Posuńcie.
<laughs>
<laughs> Czekaj, jedź Bert, Bercie ty.
O, dobra, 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 chyba się uda.
Okej.
No, ale już pokazałem ci, którędy jechać. Ty żeś tam kombinował, nie wiadomo kłaj, którędy.
Właśnie.
Tu co?
Kurde. A nie? Jednak może?
Aha. To ma sens.
Jednak nie.
O.
<laughs> A wy tam czekacie, czy tak sobie...
Dobra. Za drugim razem to zrobiłem w sumie. Nie licząc drugiego razu, czyli trzeciego.
Ja za trzecim. Przyznaję się.
Czekaj, to BertBert teraz, tak?
O, dobra, muszę jeszcze raz się... Odnowić się muszę.
Nie, tu nie da się tak.
Okej, spoko.
Nie, tu się nie da. W ten sposób?
A może tu? To jest kurde auto.
O, żal.
Aha, dobra.
Więc to tak.
Więc, o kurde, nie, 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 nie,
Tak, więc to tak.
O, stary, dobra.
tylko nie na dach.
Nie!
Dobra.
Tak.
<laughs> Nie tak.
No to nie czy tak?
<laughs> Przez chwilę nie, ale potem już tak. <laughs>
Dobra, i teraz co tu na dół? Ej, porąbane to jest.
No.
<laughs> Dobra, gazuj.
Co się tam dzieje?
Uff.
Dobra, i co, pod górkę tutaj podjechać?
O, ja daję.
Bez jaj.
Daję do góry, daję, daję.
Co teraz?
Dobra.
Ała, ała. Dobra, stoczę się, ale złapię ten punkt. O.
Dobra, cyk. Ja jadę za Bertbertem?
Nie.
Nie.
Chyba tak.
Nie! <laughs> Spadłam.
Tu w prawo?
I jak ci było, gdy spadałaś?
Faktycznie, dobra, jedziemy w prawo.
Nie fajnie.
O! Nie!
Znowu spadłam i nie mam
Toczę się!
Dobra.
szans.
Paweł się to zestacza.
Toczę się!
Dobra.
Taczam się do was! Ren, stoczę się do ciebie chyba!
Robię... Ale już nie widzę.
Albo gdzieś.
Robię skill testa z pozycji pierwszej kamery, no nie?
Nie.
Z pierwszej
Nie,
O.
osoby.
błagam, błagam, nie, nie.
Pierwszej osoby, skill test z pierwszej osoby.
Dobra. Pierwszej stopy?
Tak jest.
O. Ja się toczyłem tak przez 15 minut.
<laughs>
Czekaj, jak mam tam wjechać?
Wow, ale dziwacznie to wygląda.
Tak. To jest bardzo dobre pytanie.
Dziwacznie to wygląda z pierwszej osoby. <laughs> Ale trudno, jest fajnie. <laughs>
Dobra, spróbujemy zrobić to w ten sposób.
Widzowie mogą mieć problemy natury gastronomicznej, astronomicznej i tak dalej, jak będziesz na pierwszej osobie tak się turlikał.
Ekonomicznej, biologicznej. Ale jeszcze się nie turlikam.
No nie.
O ja, bo
Dobra.
Ja lubię jeździć na pierwszej osobie.
jak to zrobię na pierwszej...
Tak realistycznie.
Zrobimy to w ten sposób.
Pierwsza osoba fajna jest.
No szkoda, że nie ma w Need for Speedzie.
Dobra, tutaj, tędy.
Chciałbym zobaczyć, jak to auto ze środka wygląda, które mam tam, posiadam w garażu. Ale...
I co teraz? A, niżej chyba, tak? Jeszcze niżej mam zjechać?
Niżej, niżej, wyżej, wyżej, wyżej.
Okej, faktycznie.
Jak tam nie wiem, mam wskoczyć?
O! O, dobra.
Oho.
What?
No, ja mam wrażenie, kurde bele.
Dobra.
Ja mam wrażenie, że tak, że się
Masz kurde bele wrażenie? Co to za wrażenie?
Złapam punkt.
zataczamy tutaj w kółko ciągle.
Cześć, BertBert.
O nie.
No bo to jest taka jazda w kółko.
O, no
Nie wiem, czy...
I po
faktycznie.
O, złapałem kolejny punkt turlając się.
okręgach, po kółkach.
Ale na pierwszej kamerze nie widziałem, jak się
Gdzie teraz, kurde?
O.
turlam.
Dobra, i teraz co?
Ła.
Tu niżej?
Teraz gdzie?
Ła.
Chodzi teraz.
Okej.
Dobra, jadę po ścianie, ale nie po tej, co bym chciał. Więc...
Dobra. Jakie dzikie skoki po prostu. Tutaj w górę czy w dół? W dół? W dół. Faktycznie w dół jedziemy teraz.
Masakra, to auto jest już rozwalone.
Wow, spadanie na pierwszej kamerze, be like, nie wiem.
O, dobra, tu jest meta.
Trzeba zjechać na dół czy co?
<laughs> Dobra, nie doskoczyłem.
Co to jest za dziura?
Okej.
Dobra, jest meta tu, Paveł, już.
Dawaj, Yoshi.
Tutaj?
No, tu jest.
Ja bym z chęcią tam dojechała, tylko...
Dawaj. Ja czekam.
Gdzie?
No tam, no.
No tu, czekaj.
Po tym punkcie.
54, 55.
Nie potrafię doskoczyć na pierwszej kamerze, Yoshi.
A, widzę. Ale
Tam jest meta.
O nie.
to na razie jeszcze nie wjeżdżam. Złapię tylko ten punkt. O, dobra.
Jestem?
Okej, no to słuchaj, to BertBert, to żeby było im łatwiej, to ja
Nie, jednak spadam. Wow.
Nie, nie!
proponuję, że po prostu staniemy tutaj na tym wjeździe.
Czemu?
Nie przeszkadzać.
Tak, zdecydowanie. To będzie najlepsze, co możemy zrobić.
Nie dość, że jadę na pierwszej kamerze, to jeszcze masz jakieś takie tutaj aluzje?
O, patrz, tu sobie stanę na przykład, albo gdzieś tutaj.
Wow, wow, jestem! Jestem! Woo!
I postrącamy ich trochę, czy coś, nie?
Jadę.
Tak, tak, tak.
O?
Czy ty masz zamiar uprzykrzać nam życie?
To jest przyjacielski ten, nie? Pewnie.
Coś się stało. A, stoję.
Au, o!
Stoję jednak, dobra.
Co ty robisz?
Jednak cofnę, żeby złapać ten punkt. Dziękuję. Teraz jednak wrócę do przodu.
O, czekaj, chyba REN jest, nie? Gdzieś.
Dobra,
Dobra.
Jadę na pierwszej kamerze, leave me alone.
jestem.
<laughs>
<laughs>
REN, REN, REN!
O nie, Paveł, jaki ty zły
Co się stało?
Ale on miał tutaj punkt przecież.
człowieku.
Co się stało?
On się tu zrespi.
No to brakuje tylko kartonów, no nie?
<laughs>
<laughs>
O, dobra, okej.
Co się dzieje, REN? <laughs> Przepraszam, a tutaj jest chyba...
Okej.
To jest jednokierunkowa.
Zmienię kamerę. Szkoda, że nie mogę ci pokazać palca środkowego.
<laughs>
Szkoda.
<laughs> Ej, faktycznie. Tu w dół trzeba. Chodź. Jedź z nami. Jedź za Bertbertem. Tocz się za Bertbertem.
No.
<gasps> BertBert cię toczy!
Staram się.
<laughs> Dobra, Paweł.
Tuczy chyba.
<laughs>
Dawaj tyłem.
Chyba tuczy.
Spadł.
Nie masz psychy, żeby zrobić to tyłem.
Tuczy? Słyszałeś, BertBert? Już powiedział, że się tuczysz.
Co?
No.
No tak było.
Ale to Paveł się toczył, no teraz.
No ja się toczyłem, a ty się toczysz, na to wychodzi.
O, czekaj, gramy w gałę? Strzelam gola.
Co?
Dobra, ale nie
O.
Gol.
Kogacie?
tam tego gola.
1. Nie posłuchuj. <laughs>
Podjeżdżam, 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 podjeżdżam.
Tak, tak, najlepiej tak powiedzieć.
Dobra, dobra, może jechać, albo nie wiem, albo czekaj, może ja wyjadę najpierw.
No znowu się sami bawią.
Haha.
O, o.
Ale zrobiłem.
Pomogę ci, patrz, zrobisz to.
Dzięki. A, ja już zrespienie dałem i chyba tak, dobry to będzie pomysł, bo tutaj cement jest za wysoko postawiony.
Tak, tu jest
O, Yoshi,
One
wysoko, no.
cześć.
były złe. Nie.
Yoshi!
Mówię, że znowu się sami bawicie.
Joszelka, jak tam na którym punkcie jesteś?
Ale oni są już dalej. Oni są już dalej, Yoshelko.
Nie mam pojęcia.
Nara.
<laughs> Paweł.
Dzięki, Ren.
Dobra, teraz cheatuję to.
Tokio Drift. Tokio.
Na razie
Cheatuję.
Ała.
nie wjeżdżajmy do mety, nie
Tokyo Drift.
Tokio.
wjeżdżajmy na razie do mety. O, zajedź ten
Chcę być pierwszy.
To miało być ładne Tokio.
punkt tam, o.
Chcę być pierwszy.
Miało być ładne Tokio.
<laughs>
O, jest Yoshella już. Okej, Yoshella już dojechała.
No nie, co oni tak wszyscy na tę metę, kurde.
Więc wjeżdżamy do mety.
No ale zdobyłam pierwsze miejsce, co?
O.
Ja...
No tak, bo czekaliśmy na ciebie.
A przecież BertBert był jako pierwszy.
Nie.
Nie, ja dojechałem jako pierwszy chyba.
Tam było tylko pokazane
Aha.
Nie, BertBert dojechał jako
Ren mnie zepchnął.
wyprzedzanie.
pierwszy, ja dosłownie za Bertbertem.
Aha, dobra, okej.
Było wyprzedzanie.
Później Ren, no i w sumie ten.
Ja znowu kończę drugi.
Tylko czekaliśmy, żebyś mogła dokończyć.
Bo znowu czasami jest lepiej skończyć drugim.
I tym symbolicznym akcentem chyba kończymy.
O, jak ładnie tańczę jeszcze.
Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa, pa!
Pa, pa, do następnego, mam nadzieję.
Na razie.
I dajcie znać, czy chcecie więcej.
Nie.
Wiecie, komentarz, kocia łapa i tak dalej.
Łapka w dół. Haha.
Tak. Dlaczego łapka w dół? To było fajne.
Chcę się wyróżniać z tłumu.
Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant cousin to the reservation. Defunct the pistol that you pay for. This punk the feeling that you.